Zapraszam na kolejny odcinek powtórek do matury. Dziś, dziś powtórzymy sobie długość odcinka w układzie współrzędnych. W tablicach możecie znaleźć gotowy wzór, z którego właśnie tę długość obliczycie i wcale w wielu zadaniach nie, nie jest wymagane, wcale nie trzeba zaznaczyć w układzie, wystarczy tak naprawdę wyliczyć pewne długości. I tak, w tablicach macie podany wzór, który bazuje na dwóch punktach, które są końcami danego odcinka. W tablicach to jest punkt A i punkt B i tak są oznaczone współrzędne tych punktów. Długość odcinka wynika dokładnie z twierdzenia Pitagorasa, gdzie mając dwa punkty, no dorysowujemy sobie trójkąt prostokątny, tak po punktach pod kątem prostym szukamy i znajdujemy trójkąt prostokątny, więc długość odcinka A B to jest pierwiastek. No i tu mamy kwadraty, czyli odejmujemy od siebie pierwsze współrzędne i podnosimy do kwadratu i odejmujemy od siebie drugie współrzędne i podnosimy do kwadratu. Gdyby ktoś był zainteresowany, czy jest różnica, czy odejmujemy od punktu, e, współrzędnych punktu A współrzędne punktu B, czy na odwrót, nie ma znaczenia, dlatego że tutaj podnosimy do kwadratu i jakkolwiek będziecie odejmować, czy od x A, x B, od y A, y B, nie zmieni to nam w żaden sposób wyniku. Wzór jest dostępny, także polecam, można go sobie znaleźć, zastosować. No na pewno na maturze chociaż w jednym zadaniu się przyda. Więc tak, żeby pokazać, jak to się liczy, najlepiej na przykładzie. Spójrzcie na zadanie. Wykaż, że trójkąty A B C i D E F są podobne. Przy okazji delikatnie o, o podobieństwie, <laughs> bardzo delikatnie. Żeby wykazać podobieństwo trójkątów, mając dane współrzędne, muszę policzyć długości boków. Dlaczego? Dlatego, że muszę odnieść się do jakiejś cechy podobieństwa, a cechy podobieństwa są trzy. Pierwsza to bok, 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 czyli proporcjonalne boki. Druga cecha to yy, kąt, kąt, czy jak to woli, kąt, kąt, kąt. Po prostu wszystkie kąty identyczne, a tutaj na, tej, na, na podstawie tych danych no nie będę w stanie tego yy, sprawdzić. I druga i trzecia cecha yy, bok, kąt, bok, czyli dwa boki proporcjonalne i kąt między nimi identyczny. W takim razie ja będę chciała bazować na, na cesze bok, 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 czyli proporcjonalne boki, stąd te długości boków muszę wyznaczyć.
I tak, długość boku A B. Zobaczcie, co robię. Mam pierwiastek. Odejmuję od, pier-, zobaczcie, od dwójeczki odejmuję minus jeden. Odjąć minus jeden to znaczy plus jeden, tak? Odjąć liczbę ujemną, dwa minusy. pięć odjąć jeden. Zapisuję, zobaczcie wszystko. I co dostaję? jeden plus dwa, trzy do kwadratu dziewięć. pięć odjąć jeden, cztery do kwadratu szesnaście. dziewięć plus szesnaście, dwadzieścia pięć. No to tu mam równo pięć. Biorę bok drugi, B C. B i C. I tak, od zera odejmuję dwa. I teraz od czwórki odejmuję piątkę. zero odjąć dwa to minus dwa do kwadratu cztery. jeden minus pięć, znaczy cztery minus pięć to minus jeden do kwadratu jeden. Tutaj dostaję pierwiastek z pięć. Gdyby ktoś się tutaj y, y, zastanawiał, pamiętajcie, że boki wielokątów nazywamy zawsze kolejne wierzchołki, to kolejne literki alfabetu, stąd idę po kolei A B, B C, potem gdyby to był czworokąt, byłby C D i tak dalej, a tutaj mi zostaje A C, czy C A, kto jak woli. C A, czyli zobaczcie, od zera odjąć minus jeden, czyli dodać jeden, od czwórki odjąć jedynkę. I tak, tutaj mam jeden do kwadratu jeden, tu mam trzy do kwadratu dziewięć. Pierwiastek z dziesiątki. I w tym momencie mam policzone e, wszystkie długości e, boków w trójkącie A B C. I to samo robię z trójkątem D E F, czyli D E, D E. No i lecimy. E, zero odjąć cztery, albo cztery odjąć zero, nie ma znaczenia. I dwa odjąć cztery do kwadratu. Minus cztery do kwadratu szesnaście, a tutaj mam minus dwa do kwadratu cztery. Pierwiastek z dwudziestu. Pozwolę sobie wyłączyć czynnik przed znak pierwiastka, no tylko po to, żeby udało mi się dowieść tutaj tego podobieństwa, więc chcę zobaczyć proporcje boków. Tu będę mieć dwa pierwiastki z pięciu. Teraz kolejny, czyli E F.
E F, czyli tutaj mamy od minus dwóch odjąć zero i do kwadratu, tak? Zobaczcie, od minus dwóch odjąć zero. Dodać. Od minus czterech odjąć dwa do kwadratu, tak? Od minus czterech odjąć dwa. I mam tak. Tu mam minus dwa do kwadratu cztery. Tutaj zobaczcie, minus cztery, minus dwa, minus sześć do kwadratu trzydzieści sześć. Tutaj mam pierwiastek z czterdziestu, cztery razy dziesięć, dwa pierwiastki z dziesięć. Uwaga, na tej podstawie nie mogę jeszcze twierdzić podobieństwa. Pamiętajcie, muszę sprawdzić, e, czy wszystkie boki są proporcjonalne. Czyli zostaje ostatni, czyli e, F D czy D F. A więc tutaj bierzemy to i to, więc działamy. E, może od tych będę odejmowała te, zobaczcie. Od cztery odjąć dwa, czyli cztery odjąć minus dwa, czyli plus dwa. Od czwórki odjąć minus cztery, czyli tak naprawdę do czwórki dodać cztery. Tu mam sześć. sześć do kwadratu trzydzieści sześć. Tu mam osiem do kwadratu sześćdziesiąt cztery. Mam pierwiastek ze stu, czyli dziesięć. I teraz spójrzcie, ewidentnie wszystkie boki, które uzyskałam, są proporcjonalne. Zobaczcie. dziesięć przez pięć, tak, daje dwa. Ale też dwa pierwiastki z dziesięć przez pierwiastek z dziesięć. Widzicie? Tutaj też jest dwa razy większy. I dwa pierwiastki z pięć przez pierwiastek z pięć. Tak, wszystko to jest tutaj równe dwa. I tak naprawdę mogę od razu stwierdzić, że te trójkąty po pierwsze są podobne, czyli wszystkie boki są proporcjonalne. Dodatkowo wiem, że na pewno są podobne w skali dwa albo jedna druga, zależy jak napiszę, czyli te trójkąt, trójkąt A B C jest podobny do D E F w skali jedna druga, bo ten jest ten mniejszy, albo D E F jest podobny do A B C w skali dwa. Więc jak to zapisujemy na maturze? Trójkąt A B C jest podobny, albo piszemy słownie, albo taka falka, do trójkąta D E F. W nawiasie zapiszcie zawsze cechę, z której korzystacie, czyli B, B, B. W tym momencie jest to udowodnione. Wykazałam długości, proporcje. W takim razie trójkąty są podobne. Mam nadzieję, że samo zagadnienie, długość odcinka będzie dla Was już teraz jasne.